Dzień dobry, ścieżka rowerowa w Chełmie. Poczytajcie. To jest ścieżka rowerowa w Chełmie. Przy moście. To była tablica, poczytaliście. Sobie zatrzymacie i sobie poczytacie. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia. To są niedźwiedzie. Dzisiaj jest coś 17 stopni, 18 stopni na plusie. Bardzo ciepło. Spacerować trzeba po ścieżce do relaksu. No i tyle wam powiem. A tu widać osiedle słoneczne, ulicę Wielskiego. A tutaj widać rzekę już Uherkę. To wam pokażę szybko, bo nie ma czasu. Płynie sobie rzeka Uherka do Buga. Z Uchra płynie. Płynie z Uchra. 2020. 27 października dzisiaj mamy. Cześć, miłego dnia życzę. Słonecznego jeszcze przez kilka dni nawet. Cześć.